Należał do Justyny Kowalczyk. Polka jako pierwsza w historii po raz drugi z rzędu wygrała prestiżowy cykl zawodów Tour de Ski. W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata liderka Kowalczyk ma już ponad pół tysiąca punktów przewagi nad wielką nieobecną tych zawodów, teraz czwartą Norweżką Marit Bjørgen. Z Val di Fiemme Sebastian Parfianowicz.
Justyna Kowalczyk, tak się nazywa pierwsza zawodniczka, która zwyciężyła w Tour de Ski dwa razy z rzędu. Pierwsza, która wygrała aż 4 z 8 startów, a na dodatek została najlepszą sprinterką cyklu. Tak się tworzy historię.
She's strong, she's very strong, but she's fighting so hard, much more than anybody else.
Justyna jest bardzo silna, zawsze walczy do końca bardziej niż my wszystkie.
Tym razem Alpe Cermis zdobyła nie siłą, a rozsądkiem. Przewaga w klasyfikacji generalnej była tak duża, że Polka mogła biec spokojnie, choć na szczycie i tak poczuła smak śniegu.
Chciałam się oziębić w ten sposób. Nie było aż tak ze mną źle jak w tamtym roku, że po prostu nie kojarzyłam faktów, ale to jest naprawdę bardzo duża góra.
Dobrze pobiegła też Paulina Maciuszek, która zajęła 26. miejsce w klasyfikacji Tour de Ski. Ale objawieniem dnia była Therese Johaug. Rywalki mijała niczym tyczki, awansując z piątej na drugą pozycję. Do Kowalczyk odrobiła aż 2 minuty. Polka miała czwarty czas dnia, dzięki czemu zdobyła 40 punktów Pucharu Świata. I oczywiście dodatkowe 400 za zwycięstwo w turnieju. 13 startów przed końcem sezonu. Ma już 367 punktów przewagi nad Włoszką Follis, a nad Marit Bjørgen ponad 500. Gdy uradowana Kowalczyk wchodziła na najwyższy stopień podium Tour de Ski, Aleksander Wierietielny, współtwórca jej sukcesów, czekał skromnie w samochodzie.
Wolę mieć spokój. Właśnie teraz jestem na zwolnieniu lekarskim, bo Tour de Ski zakończył się i mogę spokojnie chorować dalej.
Sportowiec roku i trener roku. Nie ma wątpliwości, nagrody w plebiscycie Przeglądu Sportowego i Telewizji Polskiej trafiły w najlepsze ręce. Przed sezonem Justyna Kowalczyk postawiła sobie trzy cele: zwycięstwo w Tour de Ski, walka o medale Mistrzostw Świata i obrona kryształowej kuli. Pierwszy szczyt został zdobyty. Z Alpe Cermis dla sportu Sebastian Parfianowicz.